No hej, z tej strony Olopomidoro i dzisiaj opowiem trochę o nowym update'cie, bo jak wiecie, jest nowy dungeon, nowy update, ale chcę trochę, nie że powiedzieć, że jest słaby, tylko chcę powiedzieć jedno, że update jest po prostu, no po prostu niszczy trochę gierkę, więc dzisiaj wam wszystko powiem. W ogóle, co jest? Jak to jest możliwe, że ja nagle mam topkę? No dobra, widzę, nie wiem, o co chodzi. Więc widzę, zanim to strzelcie tutaj łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał. W takim razie może uda się w tym sezonie, w sensie w tym sezonie, właśnie w tym update'cie wbić topkę, jak my jesteśmy setni właśnie w klikach. Ale to właśnie dlatego, że jest pewna rzecz, którą muszą trochę naprawić. Już jest pierwszy dzień update'u, więc wątpię, że to naprawią. Więc widzę, zanim to strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, ta osoba wygrała konkurs, a nie, nie było chyba konkursu w poprzednim odcinku, więc widzowie, jeżeli dzisiaj chcecie wygrać, otóż to, nie, nie wiem, co możecie tym razem wygrać, bo no sami zobaczcie, ile te pety dają i ja już nie wiem, co tutaj dla was rozdawać. Więc rozdajmy sobie powiedzmy o takiego shiny secreta, myślę, że w miarę, w miarę spoko konkursik. No jeżeli chcecie go wygrać, to napiszcie, co sądzicie o update'cie. W ogóle znowu spadłem z tych klików, no ja już kurde nie wiem, o co chodzi, więc widzowie, co, przejdźmy sobie do update logu. E, no i mamy tak, nowy world, nowe jajko, siedem nowych petów, nowa siekiera, e, Sakura Stock Pack, który już zniknął, nowa waluta, trzy nowe jajka, czternaście nowych petów, jeśli chodzi o dungeony oczywiście, cztery nowe itemy, dungeon upgrade'y, dungeon shop, nowe mastery, e, achievementy nowe, e, nowe ringi, w sensie nowy jeden ring, nowy game pass, który jest teraz bardzo, bardzo O P i polecam wam go kupić e, właśnie teraz, ale zobaczymy, czy on będzie przyszłościowy, czy będą dodawać update'y do tych dungeonów. Jeżeli będą, no to opłaca się właśnie to kupić. Jeżeli te update'y będą tak bardzo zbalansowane jak ten, no to myślę, że w miarę, w miarę się opłaca. E, inne rzeczy tutaj to możemy e, właśnie e, no, ukryć w wood i fragmenty. Możemy sortować pety walutą, więc to też jest w miarę spoko. Jungle Forge Luck, czyli im lepsze drewno, tym właśnie lepsze tam nagrody mamy. Sezon pierwszy się skończył. Mamy też Book Fixed, nowy kod Sakura, który daje wam tikety, więc możecie sobie zobaczyć. No i mamy e, jakąś rakietę i więcej. Nie wiem, o co chodzi z tą rakietą, ale powiedzmy, że spoko. Może to jest jakaś zapowiedź następnego update'u, że będzie, nie wiem, jakiś nowy world, nowa waluta i tak dalej, i tak dalej. Ale nie mam zielonego pojęcia, więc co widzę, przejdźmy sobie do czegoś, co zniszczyło moim zdaniem ten update, ponieważ sami wiecie, są dungeony. No i ja ogólnie udało mi się dropnąć otóż to takiego peta. Jest to giga dobry pet, on ma trzydzieści B, no i wiecie, co jest najgorsze? Przejdźmy sobie do Eternali z nowego świata. Ogólnie je, mam ich siedem i one dają jeden kropka cztery B. I powiedzcie mi, jaki sens teraz jest otwierać te jajka, gdy ja, jak sobie go przerobię nawet na Toxic, to w tej chwili nie będę mógł go założyć. Więc jest to bardzo, bardzo dziwne, co oni zrobili moim zdaniem w tym balansie.
Ponieważ sami zobaczcie, że te pety tutaj dają giga, giga dużo. Bo nawet taki, o, tutaj mamy Mythicala z tego jajka, daje więcej niż Eternal z tego, a jest ich tyle samo. Tutaj widz mi wysyła właśnie trade'a. No i widzę, to moim zdaniem trochę psuje tą gierkę, bo jak sami widzicie, no, no zobaczcie, on ma dwa kropka pięć B, gdzie Eternal z tego jajka ma totalnie mniej. Więc jeżeli, jak, jeżeli już ktoś sobie zgrinduje tutaj bardzo dobry team i wszystko i będzie mógł otwierać te jajka, no to powiem tak, no giga, giga, e, zepsute moim zdaniem to jest. Tym bardziej, że wydaje mi się, że ta upgrade tutaj dałem giga, giga dużo. E, ja będę sobie to robił. No sami zobaczcie, ja zaraz, zaraz topkę sobie wbiję. Przecież ja na samym początku odcinka miałem setne miejsce w klikach, co, co bardzo, bardzo dużo mówi o tym, że ten update jest troszkę popsuty. No sami zobaczcie, dziewięćdziesiąt trzy czterdzieści jeden, ja mam dziewięćdziesiąt trzy siedemdziesiąt pięć Q D, potrzebuję do topki, więc jak sobie odpalę teraz buściki, to wydaje mi się, że dzisiaj topkę będę miał. O, no i to też jest bardzo wkurzające, że trzeba to potwierdzać, jeżeli chce się wszystkich użyć, no moim zdaniem to też jest trochę bez sensu, ale no jak to woli, co nie? Jak to woli, więc widzowie, możemy sobie tutaj odpalić kliki i wszystko i możemy sobie zrobić... A nie, nie możemy, ja nie mogę. Steampunk Duration też to bez sensu jest, no dobra, zbieram na tego laka czy kliki. No i znowu jesteśmy setni w klikach, no zobaczcie, no mnie nie było długo w domu i wystarczy, że ja dropłem sobie parę Eternali z tamtego świata, co nie jest w sumie trudne moim zdaniem. Nie jest jakieś to giga trudne, żeby dropnąć tutaj Eternala, no bo no w sensie ja dropnąłem Golda, co nie? Ale kurczę, no powiem wam tak, nie wiem, ile one są teraz warte. Wczoraj w ogóle szło sprzedać takiego za jedenaście tysięcy tokenów, gdzie jest to spora ilość. No ja oczywiście nie sprzedałem, bo jestem głupi, jak ktoś mi zaoferował dziewiętnaście ka za te dwa, no to powiedziałem, że nie. To się powiedziałem, że nie, nawet mu nie odpisałem, bo myślałem, że widz, widz troluje, ale no, no wiecie, o co chodzi. No dobra, i widzowie, mamy tutaj taki coś jak dungeony, bo ja w ogóle wam tego nie pokazałem, więc wchodzimy sobie w dungeony. No i po prostu bije nam dungeona, no co tutaj więcej powiedzieć, przez cztery i pół minuty mamy tutaj bicie tego, no i też jest topka, ale no topka niestety nic tutaj nie daje. Moim zdaniem update, jeśli chodzi o to, że wbiłem już topkę, <laughs> jest spoko, no bo wystarczy, że ja dropłem w ogóle Eternala Golden, który daje mi trzydzieści B, gdzie w sumie zwykły daje piętnaście, a widzowie, wiecie, ile daje zwykły, kurde, yy, ten e, Divine z tego jajka? Już wam mówię, zwykły Divine, otóż to z Sakura jajka daje wam dwanaście B. No i mi powiedzcie, jaki to ma sens. Gdy właśnie Golden Eternali w tej chwili jest około sześćset, siedemset z tego jajka dungeonowego, gdzie wszyscy sobie zostawili teraz nockę, I nikt nie zostawił sobie nocki na dungeony. Może ktoś był taki, który po prostu siedział całą noc i grindował. Ale powiedzcie mi, jaki to ma sens, że Eternal z jajka dungeonowego ma po prostu więcej niż Divine ze zwykłego jajka. Czy jak ktoś dropnie Golden Divine'a, to on będzie w tym update'cie giga, giga mało warty, bo nikt go nie będzie chciał kupować. No, jaki, no jaki to ma, widzę, sens? Trochę się wkurzyłem na to. No bo balans jest tutaj trochę zbyt, e, no, słaby. Ja rozumiem, że oni na przykład chcieli zrobić tak, <clears throat> że to jajko będzie na parę update'ów, że będzie opłacało się otwierać przez parę update'ów, no ale widzę bez przesady, że ludzie mają przez parę update'ów siedzieć na dungeonach, jeżeli około dziesięć razy lepsze są pety z dungeonów niż pety ze zwykłego Sakura jajka. Dobra, widzę, więc właśnie kończymy sobie tego rooma, bo chciałem wam jeszcze pokazać wszystko. No i powiem wam tak, no jeśli chodzi o sam balans, to już mówiłem, że nie jest zbyt dobry, no ale sami zobaczcie, dostajemy pół miliarda e, tego, dostajemy pięć potek, no i tak dalej, i tak dalej. No myślę, że tutaj reszta tych rzeczy jest bezużyteczna, ale właśnie coiny są w miarę, w miarę spoko. Więc widzowie, no ja nie wiem, co sądzić szczerze. W top damage'u pewnie nas nawet nie ma, tutaj e, też nas nie ma, bo mamy siedemdziesiąty któryś z tego co wiem, czyli musieli grindować całą noc, ale sami zobaczcie, no ja wbiłem już topkę prawie. No nie wiem, czy ktoś mnie wyprzedzi, tak e, zobaczymy zaraz, no odpaliłem sobie te potki, no może się uda wbić e, tą topkę, no ale sobie, sami zobaczcie, jakim teamem. E, nie jest to jakiś bardzo, bardzo dobry team, w sensie jeśli chodzi o procentówki, to oczywiście, że jest dobry, ale chodzi mi ogólnie, że ja miałem dziesięć Q D mniej niż osoba ostatnia, a udało mi się wbić w jedną nockę te dziesięć Q D. Jeśli chodzi o sam update, to powiem wam tak, no jest w miarę spoko. E, nie patrząc na to, że balans jest trochę moim zdaniem popsuty, jest moim zdaniem na plus. E, lepszy update, jeśli chodzi o update'y, które cztery ostatnie były, to moim zdaniem na pierwszym miejscu właśnie jest ten e, świat, na drugim miejscu moim zdaniem jest właśnie dungeonowy, na trzecim jest właśnie Circus, potem wydaje mi się, że tutaj e, dajemy Jungle, a potem właśnie Steampunk, więc update moim zdaniem na plus, nie jest lepszy niż Magic, ale jest moim zdaniem bardzo, bardzo fajny, nie jest jakiś też bardzo e, zły, więc to też jest właśnie plus tego update'u, więc wydaje mi się, że jest w miarę spoko. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, trochę wam opowiedziałem o tym, co sądzę, że tutaj powinni zmienić, czyli trochę balans tych petów, no bo moim zdaniem no jest y, średni ten balans, co nie? Że tutaj e, tych mythicali y, jest tyle właśnie ile Eternali, a jest ich więcej, ale no powiem wam tak, no wystarczy, że ludzie sobie pogrindują pety i tak dalej, upgrade'y i już będą mogli otwierać po parę godzin te jajka. Więc mam nadzieję, że się wam spodobał. Jeśli tak, strzelajcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, trzymajcie się, do następnego i siema.